Dzień dobry, drogi widzu, witam cię serdecznie, witam was wszystkich dziewięciuset pięćdziesięciu dziewięciu, którzy subskrybujecie ten kanał, moi drodzy, byle do tysiąca jak najszybciej, do tej takiej magicznej, czterocyfrowej liczby, moi drodzy, subskrybentów. Na wstępie, przed głównym tematem, moi drodzy, ogłoszenia duszpasterskie oraz ważny element, który będzie dzisiaj takim tematem przewodnim filmu. Mianowicie, moi drodzy, mam tutaj takie cztery kodziki na czternastodniowego Game Passa oraz na bonusowe jakieś tam rzeczy do Terminatora Dark Fate. Jak ktoś z was gra, to oczywiście jest taka możliwość. W dniu dzisiejszym, moi drodzy, przez cały przebieg filmu będą pojawiać się elementy kodu, zarówno do tego czternastodniowego Game Passa, jak i do tych dodatków, moi drodzy, do Terminatora Dark Fate. W każdym z tych dwóch kodów, czyli zarówno do kodzie do Game Passa oraz kodzie do dodatków, będzie brakowało jednego, moi drodzy, jednego znaczka, jednej cyfry bądź literki, więc będziecie musieli sobie, moi drodzy, zagrać w grę. W czternaście dni można przejść sporo gier, moi drodzy, bo jak są gry na pięć godzin, sześć, to można sobie bardzo fajnie pograć, więc oglądajcie film. Będą się w trakcie filmu, moi drodzy, pojawiać właśnie zestawy tych właśnie po pięć znaków i będziecie musieli sobie potem, moi drodzy, znaleźć ten właśnie brakujący znak. Będą pokazywać film kolejno, czyli wiadomo, myślę, że ogarniecie, o co chodzi i wiadomo, kto pierwszy z was sobie spasuje odpowiedni znak, zarówno w Game Passie, jak i w kodzie do Terminatora, do D L C-ków. Niech napisze w komentarzu, jak już sobie ten kod wykorzysta, jaki to był kod, dając znak innym, że już nie ma czego, moi drodzy, szukać. To tyle, moi drodzy, z pierwszych, z pierwszej rzeczy, która będzie tematem przewodnim, więc już teraz obserwujcie, bądź może wcześniej się pojawiło. Natomiast kolejna rzecz, moi drodzy, włączyłem na kanale, yy, wiadomo, wspieranie. Ktoś tam mówił kiedyś do mnie, włącz wspieranie, zawsze to się może być. Ktoś tam może chcieć cię wesprzeć, zawsze jednak tworzysz kanał, więc spoko mieć takie coś włączone. Nie może nikt nie skorzysta, ale może akurat yy, ktoś tam będzie chciał cię wesprzeć. Moi drodzy, włączyłem dwa poziomy. Na pierwszym poziomie ludzie, którzy wspierają na pierwszym poziomie, będą mieli możliwość dostępu wcześniejszego do filmów. Co to znaczy? To znaczy to, moi drodzy, takie coś, że jeżeli pojawi się na przykład film z takim przykładowym elementem kodów bądź czegoś, co można sobie na filmie zgarnąć, pod kątem jakiegoś kodu, na przykład, nie wiem, do D L C ka, do Game Passa, do gry, to będzie miał ten określony czas wcześniejszy, ludzie subskrybujący na pierwszym poziomie.
żeby móc sobie, moi drodzy, jako pierwsi mieć pierwszeństwo do tego, żeby sobie wykorzystać, znaleźć ten właśnie element bonusowy. Natomiast ludzie, którzy będą na poziomie drugim, czyli tam jeszcze jest drugi poziom, będą mieli osobne promocje, które nie będą pojawiać się w ogóle, moi drodzy, tak po prostu w normalnych filmach, z tego powodu, że będą to, taki będzie to taka jakby społeczność ludzi, która z racji tego, że wspiera, wspiera kanał troszkę w jakiś większy sposób, będzie miała tam możliwość do promocji pod kątem, nie wiem, zniżek na jakieś gry, na jakieś e, różnego rodzaju asortymenty rzeczy związanych na przykład ze sklepem, z jakimś towarem, ponieważ jako, że, moi drodzy, nie jest, sprowadza jakiś tam sklep, to myślę, że zarówno z racji tego, że mnie tam jakoś wspierać będziecie, mogę z wami się pewnymi tam powiedzmy rzeczami podzielić pod kątem dość tam czasami jakoś e, okresowych, co jakiś czas, tam nie wiem, raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu, może trzy razy w miesiącu jakichś promocji większych na przedmioty, więc te największe będą dotyczyły właśnie, moi drodzy, drugiego poziomu. Pierwszy poziom będzie miał zawsze pierwszeństwo do filmów z takimi na przykład kodami czy z czymś, żeby móc sobie jako pierwsi, pierwsi sobie to móc wykorzystać. No i oczywiście normalnie też będą pojawiać się pogadankowe, klasyczne filmy, jak to zwykle bywało na kanale. No bo wiadomo, w jakiś sposób trzeba wsparcie, moi drodzy, docenić, więc no wiadomo, docenić należy. Ok, moi drodzy, więc w tym momencie przechodzimy sobie do e, tytułowego tematu odcinka, czyli na ile wyceniacie dane gry, które wam tutaj w tym momencie pokażę. Bo zawsze jak gdzieś tam na przykład ktoś, nie mówię ja, ale ktoś wyceni sobie na przykład jakieś gry, wystawi je na O L X-ie, na Allegro, na eBayu, tam gdziekolwiek, to zazwyczaj e, się spotyka z komentarzami, że za drogo, że powinno być taniej. Więc moi drodzy, w tym momencie pokażę wam pięć takich tytułów na różne sprzęty i napiszcie w komentarzach, ile waszym zdaniem powinien, powinna dana ta gra kosztować, bądź za ile wy byście ją sprzedali, bądź czy mieliście ją kiedyś w swoim, nie wiem, w swoich zbiorach, w swoim asortymencie sprzedażowym i za ile takową grę, moi drodzy, sprzedaliście. Wiadomo też, że nie ma co opierać tych rzeczy na jakichś tam pojedynczych strzałach, które leżały przez chwilę, bądź wyjawiły się jako jedne, jedne w okresie ostatnich, nie wiem, pół roku, roku, bo to też nie jest żaden wyznacznik większej ceny, ale ciekawi mnie, na jakiej zasadzie to wy, moi drodzy, wyceniacie rzadko spotykane bądź w ogóle niespotykane, nietuzinkowe tematy growe, które wam w tym momencie pokażę. Tutaj, moi drodzy, jest taki właśnie sobie wachlarzyk tych oto pozycji, którymi się zajmiemy. Także w tym momencie, moi drodzy, te oto pozycje wejdą w dzisiejszy odcinek, a wy zajmiecie się ich wyceną, bądź za ile chcielibyście kupić, bądź za ile wy to sprzedajecie, bądź za ile nabyliście, chociaż nabycie jest mało w tym momencie ważne, ważne, za ile byście dzisiaj identyczną kopię w identycznym stanie sprzedali, moi drodzy. Zacznijmy od pierwszej gry, moi drodzy. Pierwszym tematem będzie Silent Hill Shattered Memories. Mam nadzieję, że czytam to dobrze, jak źle, nie obraźcie się, jak mówiłem wcześniej, nie jestem żadnym anglistą, czytam po prostu tak, jak sobie to czytam, ale każdy widzi, o co chodzi. Moi drodzy, Silent Hill, Lodowa Kraina, wydanko promo recenzenckie na konsolę PlayStation Portable P S P, fabrycznie nowe, nigdy nie otwarte, oczywiście angielskie, więc angielska okładeczka, wydanie promocyjne, recenzenckie, nowe, nigdy nie otwarte Silent Hilla na P S P w wydaniu promo. Teraz macie chwilkę, żeby to sobie w komentarzu, moi drodzy, wycenić. Zróbcie sobie pauzę ewentualnie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lecimy do kolejnej gry. Kolejnym totalnie nigdzie niespotykanym tematem będzie, moi drodzy, Ecco the Dolphin dwa na konsolę Sega Game Gear, Game Gear w wydaniu, moi drodzy, japońskim. Jest to fabryczna nóweczka tej gry, jak widzicie. Nigdzie nie pogięta, nigdzie, moi drodzy, jest nie splaszczona, nie zniszczona. Bardzo, bardzo ładny stan fabrycznie nowego Delfinka od Segi na konsolę przenośną Game Gear, Game Gear. To jest to dość rzadki ogólnie tytuł. Natomiast jak przeglądałem możliwości nabycia tej gry nowej, zafoliowanej w wydaniu właśnie japońskim, znaleźć mi się, moi drodzy, nie udało. Więc zobaczymy, na ile wy to w komentarzu, moi drodzy, wycenicie. Fabryczna, ładna, niesplaszczona, niezniszczona japońska nóweczka. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zastopowałeś, napisałeś w komentarzu bądź napisałaś. Dzięki bardzo. Lecimy do kolejnego tytułu. Także, moi drodzy, Ecco the Dolphin. Następnie, drogi mój widzu, mamy Shinobido dwa Revenge of Zen. Tylko wydana, moi drodzy, druga część była na konsolę PlayStation Vita P S V. Część pierwsza pojawiła się na P S P, z tego co pamiętam, oraz na konsolę PlayStation dwa. Z tymi miałem do czynienia. To jest, moi drodzy, wydanko na PlayStation Vita, ekskluzywne, only on PlayStation Vita. Tutaj Vita nie pisze, ale jest to PlayStation Vita. Wydanko, moi drodzy, full angielskie na okładce.
Fabryczna nóweczka, nieotwarta, bardzo ładny stan folii, poza jednym tu elementem, który jest znakiem po cenie. Stan fajny, praktycznie trudno ją w ogóle w, nawet w, now-, w nówce angielskiej full dostać, bo są różnojęzyczne, jeżeli chodzi o okładkę, to jest full angielskie, moi drodzy, wydanko. No, folia powiedzmy, że jest w bardzo ładnym stanie, ma tam jakieś zadraśnięcia lekkie, na przykład coś tutaj, ale nie jest to nic, moi drodzy, strasznie, wybitnie strasznego, więc myślę, że jak najbardziej na półeczkę kolekcjonera nówek się może nadawać. No i macie pięć sekund, moi drodzy, zróbcie stopa bądź poszukajcie i napiszcie w komentarzu, na ile ją, moi drodzy, wyceniacie, za ile byście ją wysprzedali, bądź za ile byście ją kupili, jakbyście w tym momencie mieli ją w takim właśnie stanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I lecimy dalej, moi drodzy. To było Shinobido dwa Revenge of Zen. Kolejnym tytułem, moi drodzy, będzie Isaac plus The Binding, Binding, Binding of Isaac Afterbirth Plus, moi drodzy. Możliwe, że przeczytałem to źle. Nie bądź zły na mnie, mój drogi widzu, to tak się zdarza, nie każdy dobrze umie angielski czytać w pełni stuprocentowo, niemniej jednak ważne, żeby to rozumieć. Moi drodzy, jest to fabryczna nówka. Nie jest to nówka z żadnym paskiem, ponieważ tak ona była, moi drodzy, wydana, jeżeli chodzi o nówkę. Nie spotkałem się z inną, a miałem kilka nówek tej gry na przestrzeni lat i tak właśnie ta nówka, moi drodzy, była wydawana w każdej możliwej formie. Możliwe, że była jeszcze jakimś paskiem, ale ja takowej nie miałem. Jest to, moi drodzy, fabryczna nóweczka tej gry w wydaniu europejskim. Nie jest to wydanie amerykańskie, których jeszcze łatwo, a czy łatwo, da się jeszcze nówki dostać, tylko to jest full wydanie, moi drodzy, brytyjskie. Na okładce z tyłu oczywiście język angielski, tutaj oczywiście oznaczenie PEGI i oczywiście zielony tutaj trójkącik jest sobie na brzegu dla tych kolekcjonerów właśnie wydań z zielonym trójkącikiem. Ci, co kolekcjonują zielony trójkącik od czasów jeszcze chyba GameCube'a nawet, to wiedzą, o co chodzi. Także, moi drodzy, jest to full. Powiedzcie, za ile byście sprzedali, za ile powinno być to, moi drodzy, sprzedawane i czy macie takową sztukę nówkę w swojej kolekcji w wydaniu europejskim z zielonym trójkącikiem P A L. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Moi drodzy, The Binding of Isaac plus Afterbirth. Afterbirth, Afterbirth. I ostatnią rzeczą, moi drodzy, na dzisiejszym odcinek to będzie Red Dead Redemption dwa w wersji spe-, Special Special Edition, moi drodzy. Oczywiście wydanko full mm, angielskie, zarówno na z tyłu tu, moi drodzy, mm, pudełeczku. Folia w świetnym stanie, w ogóle nietknięta, nie nic. E, oczywiście tutaj jest paseczek PlayStation cztery, czyli P S cztery. W środku znajduje się, moi drodzy, steelbook, znajduje się mapa, gra oczywiście, plus jakieś tam dodatkowe jeszcze D L C-ki.
W ostatnim czasie jest ich troszkę na eBayu, ale w wydaniach różno innojęzycznych. Jakbyście wy takową sztukę, moi drodzy, mieli, za ile byście ją sprzedali, za ile powinna być sprzedana i czy posiadacie tą sztukę, moi drodzy, w wydaniu angielskim, nową, fabrycznie zafoliowaną z paseczkiem PlayStation cztery. Tu macie napisane, co ewentualnie się znajduje w tej edycji. Wiadomo, że jak większość, jak nie wszystkie gry Rockstara, wydania limitowane są w małych nakładach, są drogie, no i te wydania właśnie w językach angielskich są, moi drodzy, najdroższe i najtrudniej dostępne, bo Rockstar jest tak specyficzną firmą, że większość rzeczy, które od nich wychodzą, dość szybko się sprzedają i ludzie ich też nie oddają, jeżeli są to jakieś limitki, jak właśnie ostatnia G T A pięć z... Ona tam była, moi drodzy, z jakimś neseserem, z jakąś, też ze steelbookiem, z czapeczką, którą także mam na Xboxa, którą wam może kiedyś tam coś pokażemy. Także moi drodzy, no one jednak mają wartość, te Rockstarowe gry, głównie właśnie G T A, Red Dead Redemption, swego czasu jeszcze Bully, czyli Canis Game Edit, czy no Bully, wiadomo o co chodzi, z tym chłopaczkiem, co po szkole lata i, i e, no jest zgrywusem, takim Denisem Rozrabiaką, moi drodzy, w wersji hardcore. Także wyceniamy, moi drodzy, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I jeżeli chodzi o wycenę, moi drodzy, i pokazywanie gier, które chętnie poznam waszą opinię pod kątem ceny, na dzień dzisiejszy było to te pięć pozycji. Mam nadzieję, że kody do Terminatora D L C oraz czternastodniowego Game Passa sobie spisaliście. No a teraz warto odnaleźć tą, moi drodzy, brakującą liczbę, literkę, cyfrę. Co by tam nie było. Także dziękuję wam, moi drodzy. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. I do kolejnego materiału odcinka. Cześć!